Otaczający nas świat nie przestaje zaskakiwać i kto jak to, ale my wiemy o tym najlepiej. Paweł Orlański, witam i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka programu Galileo. Dziś w ramach zagadki pytanie z kategorii powiedzenia. Czy wiecie Państwo, skąd wzięło się wyrażenie bajońskie sumy? Wszystko okaże się na koniec programu, a do tego czasu proponuję tematy równie ciekawe. Sekrety pieniędzy.
Ale pasowało, nie?
Dowiemy się między
Już widzę, co to będzie w odcinku, nie? Otaczający nas świat nie przestaje nas zaskakiwać.
Zapach smażonej kiełbaski. Mmm. To wróży kłopoty.
Zabrakło nam członka, który bardzo dobrą jajówę robił w żarze. Mowa, mowa tutaj o Filipie P.
Półprodukty już czekają. Jest i kawusia. No i oczywiście browar.
Ale nie w nadmiernych ilościach.
Bo w sztuk dwie. Woda mineralna. I... I oczywiście kiełbaska. <laughs> Mówiłem już kiełbaska, jo? <laughs> Prima. Polecanko. Mm.
Kolego, nie osłodziły.
<laughs> Zgadza się.
Dał mi łyżkę, to była prowokacja jawna.
<laughs> Nie wiedziałem.
Dał mi łyżkę, żebym myślał, że osłodził, a on nie osłodził.
Nie wiedziałem, po co ta łyżka mia- była.
Mówisz, o jeszcze łyżka.
Bo wcześniej miałeś łyżkę w kawie. Wczor- wczorajszej.
Dla smaku.
<laughs> Może mieszałeś fusy. O, teraz to jest kawa. A.
No.
O kurwa. On wygląda pojeba.
Na drugiej ulicy, kurwa, yy, mieszka. Ma taki, kurwa, warkocz długi z czubka głowy. I tak wychodzi przed, przed ten, taki napierdolony.
Krystyna, przynieś.
I tak mówi dzień dobry. On...
<laughs> Śmieciu, ludzki śmieć.
Śmieć, kurwa. Przepraszam.
No darzyć, darzyć, Kasiu. Ale równo. Dobra. <laughs> Już, dziękuję. Nie, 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 to już za dużo będzie.
Nie, nie, dobrze.
To już będzie za... Nie, to już jest niesprawiedliwe. Nie, już ci...
Dobrze, kurwa, nie marudź.
Będę marudził.
To było dla mnie. <laughs>
Aha, a więc to tak.
Żartuję.
Bardzo ciekawy edit, jak jemy śniadanie.
To znaczy?
<laughs> Aha, okej. Kurwa. Pamiętaj, żeby w lewo skręcić. Rafcia, a o czym masz pamiętać?
Żeby w lewo skręcić.
Dobrze. Sto razy na tablicy napisz. Za karę.
To razem zobaczycie.
Nie zapomnę skręcić w lewo.
Widać nawet tego, po czym będziemy jechać.
Nie ma oświetlenia, a trasa jest zamknięta.
Tak?
Tak, oficjalnie tak.
A, to nie wiem.
Dawaj. Teraz słowo się rzekło.
Nie. Tak? No dobra.
Tak.
<laughs> No dobra.
<laughs> Raz marynarzowi śmierć. Czarną trasę pojedziemy wieczorem, żeby nie widzieć, że jest czarno. Albo żeby była jeszcze bardziej czarna, o. <laughs> Nie widać trasy, co?
Widać, no. Teraz
Dawaj.
zdjęcie zrobię.
<laughs> To się kameruje.
To jakby ci tu telefon spadł,
To byś stoczył.
to by się zachował jak narta.
O chłopie.
Siemano! Kolego! Jo! Piona! Dobra, mamy, dziękuję. No. Jo.